Do not go gentle into that good night. Old age should burn and rave at close of day.
A co gdyby dało się zobaczyć więcej? Żeby pokazać więcej, najpierw pokażę mniej. Teraz, gdy przyzwyczailiście się do tego, co widzicie, powiem wam, że do tej pory traciliście część tego, co mogliście zobaczyć. Mniej więcej tyle. Tak wygląda różnica, którą możecie dostrzec tylko w kinach IMAX. Zapraszam was na opowieść o najbardziej imponującym kinie świata.
He's on me. I'm on him.
Step forward, those who would an army will be raised.
We need to find a way to translate this emotion.
W scenariuszu miałem napisane, że jeżeli fajnie mi wyjdzie ta wstawka IMAXowa, to powiem, no, chyba powinienem robić reklamę dla IMAXa. No tylko, że nie wiem, jak ona wyjdzie, także sami ocenicie. Ale przed intrem powiedziałem jeszcze, że będzie to opowieść, może nawet i trochę historyczna, no bo muszę powiedzieć, skąd ten cały IMAX się wziął. Wszystko zaczęło się w sześćdziesiątym siódmym roku na wystawie światowej w Montrealu, gdzie czwórka kanadyjskich nowatorskich filmowców stworzyła instalację będącą teoretycznie takim prawdziwym, wielkim doznaniem filmowym poprzez ogromny ekran. Zaprezentowali multiprojekcję, a dokładniej pięć filmów jednocześnie, które były wyświetlane przez dziewięć zsynchronizowanych ze sobą projektorów. Zachwyt odwiedzających kanadyjski pawilon był podobno niesamowity, spowodowany tą nadprojekcją, pokazującą znacznie więcej niż filmy do tej pory. Po skończonej wystawie nasza czwórka zadała sobie pytanie, czy da się to zrobić lepiej? Odpowiedź jest chyba zbyt łatwa do przewidzenia. Parę lat później ci kanadyjscy pionierzy zakładają IMAX. W siedemdziesiątym roku wyruszają na wystawę światową w Osace, gdzie prezentują całemu światu swoje najnowsze odkrycie, czyli film Tiger Child, który był pierwszym filmem w formacie siedemdziesiąt milimetrów od Kanadyjczyków. Rok później otwarte zostaje pierwsze kino IMAX, które działa do dzisiaj i wygląda osobliwie. Technologia ta zyskuje uznanie, jednak nie staje się nowinką, którą każdy chce wypróbować. Przez ponad trzydzieści lat jest dosyć niszowa. Kamery używane są głównie do zadań specjalnych, podróży w głęboką toń oceanu czy na Mount Everesta, nawet były i w kosmosie. Większość produkcji nagrywanych tymi kamerami była tworzona przez samych założycieli, a kino wielkiego formatu kompletnie nie korzystało z tego rozwiązania. Dlaczego? Głównymi zarzutami dla kamer IMAX jest ich waga, nieporęczność, koszt, no i hałas, który uniemożliwia nagrywanie dźwięku na planie. Ja wiem, że to nieporęczne, ciężkie, buczu jak stara kosiarka, no ale panie, jaki to ma obraz? E, no gdzie pan idzie? Halo, no tylko dziesięć bani chcę, no halo, no.
Jednak już wtedy te kamery miały coś, czego nie miał nikt inny. siedemdziesięciomilimetrowe taśmy filmowe, które powalają na kolana, są po prostu innym poziomem obrazu. To w dodatku największy format, jaki istnieje. Wiadomo, na waszych monitorach nie pokażę wam tego, co możecie zobaczyć w kinie IMAX, a o nim samym powiem później, bo to też jest trochę zagmatwana sprawa. W każdym razie taśma siedemdziesiąt milimetrów, jak nazwa wskazuje, ma klatkę o szerokości siedemdziesięciu milimetrów. Tutaj widzimy taką standardową trzydziestopięciomilimetrową taśmę. Różnica jest diametralna. siedemdziesiątka jest dziesięć razy większa od najpopularniejszych standardów. W dodatku jej rozdzielczość jest również zdumiewająco wysoka. Ta mniejsza posiada od dwóch do czterech K, co prawda obie to są taśmy filmowe, więc są efektem procesu chemicznego, a nie cyfrowego. Jednak obraz z tej drugiej jest porównywalny z przedziałem dwanaście, a nawet osiemnaście K. Ja tylko to powiem jeszcze raz, nawet osiemnaście K. To jest obraz ostrzejszy od ripost Jerzego Urbana.
No tak było. Nie zmyślam.
Zauważyliście pewnie, że wcięcia pomagające w poruszaniu taśmy są w innym miejscu niż na tej normalnej. Co za tym idzie, nasza kamera nie przesuwała filmu w pionie, a w poziomie. Wynika to z tego, że szpula z taśmą umiejscowioną pionowo byłaby bardzo niewygodna, zmieniając środek ciężkości kamery. Po prostu pod wpływem nierozłożonego ciężaru ktoś zwyczajnie mógłby się przewrócić, a kamera rozbić. A tak mamy wygodny pojemnik, który tylko nam całą konstrukcję wydłuża, ale sam ciężar jest łatwiejszy do opanowania. Tutaj tak dla porównania mniej więcej taka jest różnica między najnowszą generacją naszej kamery, a najpopularniejszą zwyczajną cyfrową stosowaną w Hollywood praktycznie w każdym większym filmie.
Pictures. Exclusively in IMAX theaters. Walt Disney Pictures is proud to present Fantasia two thousand, the IMAX Experience.
W dwutysięcznym roku dochodzi do przełomu. Do kin trafia Fantazja dwa tysiące, pierwszy animowany film przystosowany do tego formatu za pośrednictwem D M R, czyli cyfrowego remasteru przystosowującego do wyświetlania w IMAX. Od tamtego momentu do kin zaczęło wchodzić coraz więcej produkcji przystosowanych, ale nie nagranych ich kamerami, co nie zmienia faktu, że rozpoczęło to znaczną popularyzację tych kin. W dwa tysiące drugim roku pojawiły się cztery filmy, później trzy i reszta, tak jak widzicie. Do kin zaczęło przychodzić coraz więcej osób, natomiast kamery... No właśnie. Reasumując, to świetna kamera, która prześcignęła wszystkich o lata świetlne, tak? Tak. Tylko że jest zbyt droga, głośna, uciążliwa i ciężka, dlatego nikt nie chciał jej używać? Tak. Tak było. Przez ponad trzydzieści lat. Aż do chwili, kiedy przyszedł ten człowiek.
I'm a self-taught filmmaker. I never went to film school. I never studied filmmaking in any way. I started making films uh, when I was a kid, when I was, I think, Years old.
Christopher Nolan otworzył nowy rozdział w kinie i tchnął drugie życie w IMAXa, wypuszczając pierwszy komercyjny film częściowo nagrany tymi kamerami. Mroczny Rycerz, bo o nim mowa, zawierał dwadzieścia osiem minut nagranych na siedemdziesięciu milimetrach. Sceny nagrywane w tym formacie to najbardziej wybuchowe i trzymające w napięciu momenty. Efektowność tych obrazów wykraczała poza obecne standardy i pierwszy raz widzowie mogli zobaczyć pełnię ekranu z odpowiednim materiałem źródłowym. W dwa tysiące jedenastym Mission Impossible Ghost Protocol miał aż dwadzieścia pięć minut i mowa tu o najbardziej odjechanych scenach, kiedy Tom Cruise wspina się po Burdż Khalifie. Po czym Nolan przywozi ostatnią część z trylogii Batmana, która zawiera aż siedemdziesiąt dwie minuty, a to prawie połowa całego filmu i tak powoli to się rozwija. Pomimo wyeliminowania wielu wad pierwszego systemu, takich jak chociażby hałas czy ciężar, wciąż filmy są bardzo drogie, stąd też nie powstaje ich aż tak dużo. Idąc z duchem czasu, firma zaczęła rozwijać się także w stronę cyfryzacji. Mają dzięki temu swoją cyfrową kamerę trzy D, ale też rozpoczęli współpracę z największym producentem kamer filmowym, czyli Arri, tworząc wybitny instrument, ale ma jeden feler. Jest cyfrowa. Gdzieś ta magia się ulatnia moim zdaniem i tutaj też pojawia się pewnego rodzaju kłamstwo. Ci, którzy trochę śledzą omawiany temat czy bardziej techniczne aspekty filmu, mogli usłyszeć, że mamy filmy, które są w pełni nagrane kamerami IMAX. No, tylko że to nie jest do końca prawda. Mam oczywiście na myśli dwie ostatnie części Avengers i zbliżający się Top Gun Maverick. Jeżeli słyszymy IMAX, mamy przed oczami siedemdziesiąt milimetrów, a te filmy zostały nagrane cyfrowymi kamerami certyfikowanymi przez kanadyjską firmę. Tylko dlaczego mnie to tak bardzo bulwersuje? Proszę bardzo, tak wygląda różnica. Ta wersja absolutnie nie jest formatem nawet zbliżonym do cztery na trzy. To jest praktycznie szesnaście na dziewięć, czyli taki jak w każdym zwyczajnym monitorze, więc widzimy więcej, ale nie tyle więcej, ile powinniśmy, na ile przyzwyczaił nas IMAX. Kwestia cyfryzacji nie kończy się tylko na wyrzuceniu z kamer taśmy filmowej. Problem dotyczy też projektorów kinowych. W teorii są to najnowocześniejsze i najlepsze projektory oparte na technologii laserowej, który według niektórych jest nawet lepszy od standardowej szpuli filmowej. Ma ogromny zakres kontrastu, wiem, że to słyszeliście wielokrotnie, ale czerń jest naprawdę czarna, a kolory wyraziste tak bardzo, że aż mózg staje w poprzek, jak to widzi. Na tym etapie wszystko się zgadza. Niestety w Polsce i w większości kin nie uświadczymy tej technologii laserowej, ani też klasycznych projektorów. Dla nas przeznaczone są dwa projektory w rozdzielczości dwa K, które są poprzednią wersją projektorów cyfrowych opartych o standardową lampę ksenonową. Chciałoby się zacytować Testowirona, widząc taką lekką niesprawiedliwość spowodowaną cięciami w kosztach. No ale jak porównamy koszt produkcji pojedynczej kopii filmowej, który wynosi około trzydzieści tysięcy dolarów i wymaga wózka widłowego, żeby wprowadzić w ogóle rolkę do pokoju projekcyjnego, a po drugiej stronie stoi super szybki dysk za sto pięćdziesiąt dolarów, a część ludzi i tak nie zobaczy różnicy.
to wybór chyba niestety staje się zbyt prosty. Swoją drogą, jeżeli chcielibyście mieć swoje własne, prywatne kino IMAX, to jest to możliwe. Ceny za podstawową wersję rozpoczynają się od półtorej miliona złotych, kończąc nawet na czterech milionach za najlepszą wersję. A jeżeli dopłacicie jeszcze czterdzieści tysięcy, to macie pakiet, który pozwala wam oglądać premiery kinowe u was w domu. Nic tylko brać. To jako ciekawostkę dodam, że na całym świecie zostało tylko sto dziewięć kin analogowych, gdzie wszystkich IMAXów jest ponad tysiąc sześćset. Natomiast w samej Europie zostały tylko cztery takie kina, trzy w Wielkiej Brytanii i jeden w Pradze, więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, co to znaczy kino największego formatu, to wie, gdzie się udać. Chociaż mimo wszystko nie zmienia to faktu, że nawet nasze kina IMAX są najlepszymi, jakie mamy. Jakość nawet tych najsłabszych projektorów i tak przerasta inne multiplexy. Skoro jesteśmy przy temacie projekcji i ogólnie samego kina, czyli ostatniego przystanku dla filmu, to warto powiedzieć, czym charakteryzuje się sama sala, bo to jak praktycznie wszystko związane z tym tematem jest wyjątkowe. Zaczynając od samego ekranu, który jest średnio największym ekranem kinowym w ogóle. Przeciętnie ma on wymiary siedemnaście na dwadzieścia cztery metry, a największy jest w Melbourne i mierzy trzydzieści dwa na dwadzieścia trzy. To jest tyle co ośmiopiętrowy blok. Ekran jest dodatkowo zakrzywiony, podkreślając efekt obrazu bez krawędzi. Praktycznie czujemy się jak w filmie. Malowany jest jeszcze specjalną farbą odbijającą więcej światła, to dla przystosowania do projekcji trzy D. Wszyscy chyba kiedyś narzekali na ciemny obraz, będąc na jakimś filmie w trójwymiarze. Tutaj takiego problemu nie ma, okulary średnio trzydzieści procent jaśniejsze od zwyczajnych, a dzięki temu wszystko jest znacznie wyraźniejsze. Fotele też są wyjątkowe, może nie do końca same fotele, ale ich układ. Oczywiście też są zaokrąglone, ale nie to jest najciekawsze, a to jak rzędy ustawione są względem siebie. Wyglądają trochę tak jak na stadionie. Każdy następny rząd jest znacznie wyżej niż poprzedni, co eliminuje problemy związane z wysokim panem z bujną czupryną przed nami. I to nie jest marketingowa gadka, którą znalazłem. Nikt mi za to nie zapłacił. Przetestowałem, działa i polecam. Ciekawy jest zestaw udźwiękowienia. Jeżeli ktoś oglądał poprzedni odcinek o technologiach filmowych, pamięta, jak mówiłem o Dolby Atmos. No to on jest niepokonany, jeżeli chodzi o zaawansowanie dźwięku przestrzennego, ale IMAX jest wciąż potężnym doznaniem, które wbija w fotel. W niektórych salach jest aż dwanaście kanałów dźwiękowych, ale większość i tak korzysta z systemu siedem jeden, ale w jego najlepszym wydaniu. IMAX twierdzi, że mają niższe basy niż Dolby, które schodzą nawet do dwudziestu czterech herców, a sam dźwięk jest czystszy. Niezależnie od wybranego przez nas miejsca, dźwięk jest wszędzie równy i brzmi tak samo. Sala jest wyposażona w mocarne głośniki, które potrafią przetasować nam organy przy naprawdę intensywnych scenach.
So sit back and get ready to enjoy an unparalleled movie experience. IMAX. Never compromise.
Choć pomimo pewnych niesnasek między mną a IMAXem uznaję to za najlepsze kino w tym kraju, jakie można dostać. No po prostu filmy są tam lepsze. Ja mam to szczęście, że mieszkam blisko IMAXa, więc nie jest to dla mnie problem, żeby się tam dostać. Niestety takich miejsc w naszym kraju jest zaledwie sześć i to w samych dosyć sporych miastach, więc zgaduję, że jakaś część z was mogła w ogóle nigdy nie być w IMAXie, a warto, naprawdę warto i gorąco polecam. Jeżeli mieszkacie w takim miejscu, w takim mieście, w którym IMAX jest i nigdy nie byliście, to naprawdę wstydźcie się. Także wyjdźcie do IMAXa, a ja pójdę już. Także do zobaczenia następnym razem.